To ten numer. Wjeżdżam tak na nielegalu, siema. Gdy wjeżdżam na nielegalu, oddycham tak to małego miasta. Nie udaję siebie, żyję, będę zawsze taki chłopak. Żyję i rapuję, życie właśnie to momenty. Chwile, dobry wers, dobry wers, ciągle tak tu jest to. Siema, szybkie flow wbija na tak na miasto, żyję. Tu będzie zawsze tak na mieście nasz rap, nasze miasto maluję od rana. Rano, popołudnie, siema, noc i dzień właśnie. Siema, dobry beat, siema ciągle, ciągle właśnie składam wersy, składam zwrotki, składam jestem, żyję, oddycham, ani jaraniem, ani blondokotowcy, ani żadny alkohol nigdy wcale nie piję i nigdy po to nie sięgam, nie sięgam po to nigdy, popatrz. Piękno to miasto, piękno to chciałem dla ciebie. Siema i nawijam, siema skille, Maru znowu na tych pętlach, to będzie szybkie flow, właśnie tak to czuję, gdy w bitach, na bitach miasto czarna białostockie, zawsze będzie ten rap. Siema i wokale, rapuję no i będzie, siema na nielegalu. Dobre skille Mariusz składa wersy i tak rapuje. Mamy dzień, siema dobre skille Mariusz, siema. Gdy rapuję no i tworzę nasze bity na nielegalu elo, nasze bity flow, siema i to będzie. Na bitach czuję i będzie to o mieście czarno-białostockie zawsze to jest był. Pierwszy tydzień zaczynaliśmy listopad, drugi tydzień listopad, trzeci to dzień, tydzień zawsze tak. Listopada tydzień zostało, listopada i dwa dni. Mamy dzisiaj już tak właśnie siedemnastego listopada, siema nowy numer. Robię dla słuchaczy serca myślą zawsze tak będzie o naszym kochanym Bogu zawsze dziękuję za to życie spełnione zawsze, siema nawijam. Gdy zwrotka robię sobie nawika, nawika z podziemia dzięki pasy i talent i darze zawsze tak będę rapował tak o nasze drzewo kochane genealogiczne o wersetach, o siema dobry numer Elowena, siema dobre skille, Marusz znowu zarapuje nasze bity i numery tutaj, siema rap, siema bity no i skille, Marusz nie przestaje, siema wbijam i rapuję, siema jestem tu, mieszkam i będzie, elo elo, zawsze tu będzie. Na bitach siema, słuchasz tego przekazu, dla ludzi wszystkich siema fan. To jest smak, to skillu, funk i rap. Funk, tak jak wszyscy chcecie tego rapu wciąż. Siema na bitach, siema ciągle dobry numer. Te podkłady nie są dziwne, oni są szybkie. Tamte byli wolne, gdy będzie te wersy. Siema, składam leci rap, leci tak na kartkę, leci rap. Miasto czarno-białe to zawsze będzie tak, kochany Bogu, tak to właśnie. Rozmawiam z Bogiem, zawsze będę o tym rapował. Rozmawiam, to nasza rozmowa, tak zawsze z Bogiem kocham. Tak to życie Jezus, siedemnastego listopada, siema godzinę, decybele i nagrywka. Siema zegarek, duża wskazówka, mała i dwie wskazówki zegarek, była dwudziesta druga, tak, dwudziesta trzecia była, dwudziesta czwarta rano przyszedł, siedemnastego listopada, dzień to środa, środa, środy naszego kochanego, tego tygodnia, trzeciego tygodnia właśnie, siema.
Nawijam i rapuję, dobre zwroty rapuję i się tworzy. O mieście dobrych bitach siema rap, dobra nagrywka. Elo zawsze będzie, o naszym domu jednorodzinnym siema. Dobre bity i numery, elo zawsze będę rapował, no i tworzył. Siema, gdy rapuję, nasze bity, numery, no i wersy. Rapuję, tworzę, rapuję, no i wersy tworzę, tak to godzina była. dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, pierwsza rano, druga, trzecia spałem, tak o... Z samego rana spałem, to była po dwudziestej czwartej, po dwudziestej czwartej było, pierwsza rano była spa i układałem wersy rapowe, tak kawałki, żeby je zarapować, to sekundy i minuty, jak właśnie to była dwudziesta trzecia i dwudziesta czwarta i pierwsza rano, zobacz dzień. Wokal, nowy numer od rana, zawsze składam i żeby go zarapować. To sen, nowe numery, siema. Dobre bity, kawałki, tak dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, pierwsza rano, druga rano, trzecia, tak właśnie rano, czwarta rano, piąta, szósta rano, siódma, po siódmej wstałem, byłem na warsztatach terapii zajęciowej, po ósmej byłem tak właśnie, siema, dzionek się zaczyna, dzionek pięknego dnia, to środowy, zawsze tak będą, są nawiki, nagrywki dobre, skill, ja nie udaję, nie udaję, żyję tym rapem, żyję, zawsze będę żył nim właśnie żyję, dzięki Bogu zawsze tak będę, składał wersy, gdy Bóg żyje naszym całym Bogu kochanego, nasze momenty, chwile zawsze zrobię, na witak składam wersy Bogu kochanemu, zawsze będzie. Tak, wersy o Piśmie Świętym, dekalogu, nawijam wersję i była ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, trzynasta, czternasta, piętnasta, zobacz, to szesnasta już ciemno, szesnasta z minutami, siedemnasta to wieczór, osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, dwudziesta czwarta, dzień siedemnastego listopada, jesień. Czemu tak cicho na mieście? Siema, znowu wam rapuję. Dla Pauliny wersy to robię. Nie widuję was wszystkich, siema na ulicach, żeby porozmawiać. Dla sąsiadów się wszystko rapuję, to dwadzieścia cztery doby. Że to sekundy, chwilę, bo zawsze będę składam wers i rapuję, jestem przy Bogu, rozmawiam z Bogiem, tak. Rozmawiam z Bogiem zawsze. To nasze kochane modlitwy zawsze rozmawiam z Bogiem poprzez. I tak po, po dwudziestej zmówię różaniec, tak po dwudziestej dwadzieścia zmówię różaniec, zawsze rozmawiam z Bogiem. Tak to w sercu zawsze noszę, nasze tak kochane Pismo Święte, dekalogu zawsze w sercu noszę w nas wszystkich rodzinę. Nawijam wersy ciągle, siema o nasze kochany ojczyźnie zawsze będzie, dla ojczyzny kochany, zawsze będę składał wersy tak ojczyźnie kochanej zawsze. Miłość całe życie, całe życie wie, e, wersów, tak jedyna miłość, oczy, wszystkich tak nasze, dwadzieścia cztery godziny i jedna minuta, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, właśnie tak.
dwadzieścia dziewięć minut, trzydzieści minut, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. trzydzieści tak minut, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem, osiem, dziewięć, czterdzieści minuta, czterdzieści jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć minut, właśnie tak. czterdzieści dziewięć minut, pięćdziesiąta minuta, pięćdziesiąta pierwsza minuta, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć minut, godzina, sekunda, nasz dzień kochany Johnny, popołudnie, noc spaliśmy, tak osiem godzin spaliśmy i ranek, przez popołudnie, noc, zawsze tak, to kochane nasze miasto Czarnobiałostockie, budzimy się, jak jest dzień, rano, popołudnie, potem noc, śpimy osiem godzin, kładniemy się razem, śpi miasto, śpimy tak, to nasze jest miasto, budzimy się rano i jest tak dzień, tak będzie wersy, nasz listopad, zawsze tak będę składał wersy o ojczyźnie Polsce, nawijam dobre stosy, siema dobre podziemie, nawijam dobre bity, numer tak od serca, noszę serce, jestem z braćmi, jestem siostr i tak dla kuzynek, siema ludzie, dobra dziewczyno, chciałem zawsze cię zrozumieć, chciałem ciebie zrozumieć ciągle, posłuchaj tej numeru, posłuchaj, chciałem dla ciebie zrobić tak, kochana dziewczyno, serca być zawsze przy sobie, wszystko zrobić, razem wspólnie dla nas zrobić, razem wspólnie wszystko zrobić, ty nie dałaś nam tego, nie dałaś nam tego, tak to nie było tego uczucia, nie było tego uczucia, nie dałaś nam wspólnie razem życie i piękne, cudowne chwile razem wspólnie dla nas wszystko zrobić tak, posłuchaj tego, ten wers zawsze będzie autentyczny, będzie o naszej Czarnobiałostockiej dobre numery, siema, skille, Mariusz tak tutaj o, będzie składa wers, o kochany Bogu, tak pisze kolor, gdzie mamy Dorota Cindryku, tak w Wrocławie, dla wujka Marysi, dla wujka Sława, dla Marysi, dla wujka Sława, dla Marysi, dla wujka Zgodzie, będzie Marcie, siostra, na wszystkie, dla rodziny zawsze, z serca kocham i najważniejsze, tak to nasze, to do obiegu, tak to na skarb, nasze wersy, siema, skilla rapuje i rapuje, tak kochany Bogu, pisze kolor, gdzie mam Dorota Cindryku, wujka Sława, dla Marysi, dla wujka i Zgodzie, będzie Marcie, siostra, dla na wszystkich, dla wujka Ziemowita Cichanta, dla naszej Ani, dla naszej rodziny, wszystkim wam i będę tak rapował, dla wujków, wszystkich. Naszej rodzinie, rodzinie, rodzinom wszystkim. Tak skarbie dla was bliski, zawsze. Tak to na pierwszym miejscu, zawsze serca składam wers. O tym zawsze będzie, o naszej ojczyźnie pamiętam zawsze. Będzie rapuje nasze bity. Prosty chłopak siema sobie rapuje. Nowy wers robię i się rymuje. Siema dobre skille, siema rap, dobra nagrywka. Elo, zawsze tutaj będę, no i nawijam, siema rap. Nawijam siema bity i numery, elo.
Zawsze tu będzie nasze numery. Siema i tu jestem. Na bitach, siema, tak autentyczny rap, autentyczny rap, oldschoolowy rap, track naszego klimatu, życiu tak o naszych bohaterów do serca zawsze będzie. Robię rap ciągle, stuwa werbli daję, stuwa werbli daję, rap na wokalu, siema rap o rzeczywistości, o naszej podziemiu, o naszym wnętrzu serca, o człowieku, serwnętrzu, o ludziach pokochanych, stworzył nasz piękny kraj, piękny świat, zawsze będę rapował o dziewięćset sześćdziesiąty szósty, tak dziewięćset sześćdziesiąty szósty, właśnie tak o naszej historii, tak sto pierwsza rocznica cudu nad Wisłą i sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości, zawsze tak, nawinę zwrotę, nawinę zwrotę właśnie, siema, dobra zwrota, dobry numer i elo, siema Maru znowu, rapuję tak wam, rapuję wersy, rapuję, no i tworzę, siema, gdy rapuję, no i wersy, elo zawsze, będą te numery, siema beat, dobry rap i numery, siema wszystkim dobre skille, Marusz zawsze dla was tak, serca dla was wszystkich bliskich, chciałem być przy tobie, dziewczyno cudowna, to nie byłaś ty, wiem, przyjdzie ta jedyna mi Bóg kochany, zawsze w całym na, w życiu rodzina, zawsze w całym życiu zawsze. Tak będzie o tym rapowane, nowe wersy, skille. Marusz nie przestaje i leci tak, czy na pętli, czy na wolnym, czy na freestylu. Ja rapuję wszystkim, tak to jest, to trzecia rocznica odzyskania niepodległości w Polsce. Zawsze pamiętam o naszych bohaterach narodowych, o naszej demokracji, pamiętam o naszej. No i tak, suwerenności o naszym kraju, serca kocham go za mocno, jak emocji kocham, tak to pierwszej miłości, tak pierwszej miłości, jak kochany nasz Bóg stworzył nasz piękny świat. Jeden dzień stworzył nasz Pan Bóg, to jest tydzień, tydzień stworzył. Pan Bóg stworzył nasz dzień, jeden dzień to był, to jest dzień poniedziałek, tydzień tego tygodnia, jeden, wtorek, dwa, środa, trzy, czwartek, cztery, piątek, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, to jest tydzień, siedem dni. Tydzień ma siedem dni, nie jeden dzień, nie jeden dzień, tylko siedem dni Pan Bóg stworzył na świat sześć dni. Tak, na siódmy dzień odpoczął nie w jeden dzień, w jeden dzień. Będę do tym rapował. Jeden, jeden dzień, jeden dzień tylko Pan Bóg stworzył. Wtedy tydzień, tak. Następny tydzień, cztery tygodnie, tak. Są miesiące, jest listopad, siema, Pan Bogu zawsze nie, be, nie kłamię, tylko tak pomyliłem tamte słowo. To jeden dzień chodziło o tydzień cały, jeden dzień. Siema, dobre skille. Marusz nie przestaje. Idę z Bogiem, zawsze będę i tak na wokalu. Trochę tam pomyliłem, zawsze tak tydzień. Pan Bóg kochany stworzył nasz świat sześć dni i nas wszystkich ludzi. Siema, rapuję o życiu, tak dla Solidarności zawsze. Siema, fakty o życiu, zawsze będą fakty o życiu i rap, dobre numery. Siema, znowu rapuję, nawijam, rapuję, siema, bity i kawałki. Elo, jestem czarny, białostocki, tak zawsze. Będzie na fonii, będzie L T E, będzie cyfrowy rap, dobry wers. Siema, I nawijam sobie pomału. Walkman, Discman, D J i traki, D J rap, siema, podziemie i fokus, podziemie fokus. I Waldemar Kasta, nagrajcie. Wiele płyt, nie odchodźcie i fokus, nie odchodź, to nie mów. Twoja ostatnia płytka więcej, nie stanę tylko. Jeszcze więcej płyt, fokus i Waldemar Kasta Kali. Więcej płyt, siema o życiu, rzeczywistości, tak to w naszym mieście. Siema, dobry rap, no i nagrywki. Elo poleci, dobry beat, dobry rap. Na wokalu szybkie kawałki, wolny track, elo wszystko. Tak rapuję, nawijam, dla aniołów wszystkich nas. Rapuję dziewczyno, rapuję chłopaku, przyjacielu, kumplu, ziomie. Ziomie wszystkim wam znajomym, siema. Mariusz, nową zwrotkę produkuje. Mariusz tak młodzieniec, pierwszej młodości gwiazd, siema. Siema, dobre bity, elo no i wena, siema rap. Nasze bity i numery, flow. Zawsze będzie tu robiony to, robione flow, robione czarne, białostocki tak zawsze. Siema i nagrywam dla naszego kochanego Boga tak zawsze tak, dla dzieci przykazań Bożych naszych i naszego kochanego dekalogu, tak, tak wersy zawsze robię je ciągle, nawijam, no i tworzę. Elo zawsze będzie dobre nawiki, siema dobre skille, Mariusz tutaj i nawija. Rapuję tak, wersy ciągle są, rapuję, właśnie je, hip-hopuję, dobre skille. Te podkłady nie są dziwne, te podkłady są też szybkie, tak jak tamte, siema, to nie dziwne. Podkłady propsuję, D J i traki, razem nagrać płytę i lachady, quizy, Radoskór, Preson, a też Prycha, Bogdan Smolen, lana wszystkich tak do, ode mnie lana wszystkich jest tak, hip-hop rap o naszym kochanym ziemi i do nieba, do Boga kochanego i aniołów, tak będą te wersy, siema i rapuję. Nasze wersy, nasze bity, nasze werble i nagrywka. Elo nawija, Maruś siema i rapuje. Nasze bity i numery. Elo właśnie, siema to robię, siema to robię, to robię. Ciągle macie te wersy, wokale to robię, tworzę rap i nagrywać. Ja wszystkim wam się sercu tak, wasze płyty i propsuję. Kochanemu Bogu tak, te wersy leci zawsze. Siema, dobre skill, leci, rapuje. Tak o aniołach wszystkich i o Bogu kochanemu tak dla was rapuję. Nawijam hip-hop serca was wszystkich noszę, czuję wasze obecność tak kochanego naszego Boga, aniołów zawsze. To jest nowy numer dla miasta, o tym zawsze, tak będzie zawsze, lubię się w czarnej blasku i dla nieba. Nego wszystkim wam sercu płyty, hip-hopowe was słucham, słucham tak domowe, kochane warunki zawsze dół i góra i nasze dom jednorodzinnym zawsze będzie ten numer. Siema, dobre skille, Mariusz tu nawija, siema, dobre skille, jestem tu i tworzę, jestem chłopakiem z domu jednorodzinnego, całe życie zawsze tak będzie, chłopak i tak nawika, chłopak, myśli na pracę ten typ Mariusz, siema, nowy numer tu macie, dobre skille, dobry rap i gadane, elo zawsze będzie nawinięte, siema, dobre skille, rap i muzyka, siema skille.
Nawijam i tworzę. Na rap dobra muzyka, siema wszystkim tak rapuję, kochanemu Bogu, aniołom wszystkim tak, haha, dziękuję. Rado Skurowi, Preson, Antoś Prycha, Bogdan Smolen, Zjawin, Zjawin, Bolec, Bezczel i zawsze będą dla was te kawałki, wszystkie jest więcej i więcej, mnóstwo pełno dobrego rapu, siema skille nowu, na pętli tej, siema skille, siema dobry rap i nawika, tak zawsze będę, rapuję nowe wersy te, nasze bity i numery zawsze są, wszystkie wam, rapuję, właśnie je tak czuję waszą obecność w naszym sercu i naszym życiu zawsze tak będzie, i jest te wersy, jest tak kochanemu naszemu Bogu zawsze nawinę te wersy, nawinę ciągle rapuję, nawinę właśnie rapuję, hip-hopuję naszego Boga aniołów, wszystkim wam zawsze będzie, jest ten track, będzie wersy, będzie na tracku, będzie traki zawsze w sercu noszę, was wszystkich i pamiętam o waszych, wasza obecność zawsze będzie o tym, nowy wers jestem i oddycham, tak jak jest pasja od małego. Hulajnoga, hulajnoga, dyskorolka, cztery elementy rap, graffiti, pozdrawiam, cztery, kontekst, tak rap, siema zawsze będzie i jest nasze korzenie, nasze muzyki rap, wersy, traki, nasze muzyki, siema, wersy i rap, siema, będzie ten track, elo, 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 siema, nowe wersy, elo, zawsze tu będzie, na rap, muzyka, wersy, siema, będzie i numery. Siema dobre, beat i wersety, elo, one tu są, tak wersy tworzę, o mieście tak wszystkim biblioteka, biblioteka, że książką tak czytajcie polską literaturę, wers dla literatury, wers z tym rapem, siema, hip-hop i naszym mieście, zawsze siema wszystkim dobre bity, tak pasji, na winę zarapuję, siema bit i nowe tworzę, elo Maru znowu, rapuje i tworzy, siema, tak zawsze będzie. Popatrzcie, przekazy, dobre wersy, pętli, skille i membrana, elo, elo, zawsze tu będzie siema. Tak to robię, siema rap, dobre bity, siema rap. Siema dobre bity i numery te, siema tutaj jestem i witam znowu. Na wersy pozostanie ciągle, na rap wersy, na rap struny, siema. Znowu tworzę dla okolicy, miasto okolica, hip-hop i wersy, chwile. Tak jak struna i gitara. Wjeżdża na terłoki, wjeżdża tak to hokeje. Chodzone, chodzenie kije to i sport. Siema tenis, siema paletka i piłka. Piłka nożna, siema tak drużyny. Drużyna wersy, wersy, drużyna to. Jaki indeks ćwiczenia, wielokrotne to. Ćwiczenia wielokrotnej pasji to siłka. Orbit, reki, rower, siema pasji i nawika. Siema dobry numer rap. Siema bity, nowe wersy. Robię je, nawijam tak, siema bit.
Nawijam, siema, bity lo, lokalne, lokalnego zawsze życie, jesteśmy lokalnymi patriotami, zawsze będzie nowy wersji tworzę, la pasji, co w sercu jesteś wartościowym człowiekiem, wartość zawsze najważniejsza, człowiek serca i zajawka, nie jaranie, nie palenie, nie elektryki, nie z płynem, nie alkohol, siema, tylko tak numer, rap, dobre wersy, chłopaki posłuchajcie, siema, dla was będzie, nawika i traki, elo znowu zrobię, rap i muzyka, dobre bity, dobre bębny i ta nagrywka, siema będzie numer, siema będzie ten wers, elo zawsze będzie, dobry skill i tekst, elo mamy dobry numer, elo, zawsze to będzie, nagrywka i numer, na rap, na rap ciągle, siema rap, dobra muzyka, no i skille. Marusz tutaj jest nawija, setny kawałek wersów, setny kawałek tego, nuty i traków. Siema polubiajcie, siema propsujcie, serce zawsze tak dla was wszystkich, serce tego rapu miłości, tak wersy ojczyźnie kochanej zawsze będzie, dla Kościoła Radio Maria trwam zawsze, dla proboszczów Radio Maria trwam zawsze będzie, tak będzie, tak, tak całe życie jest w moim sercu, w moim sercu, tak dla Kościoła, Kościół nasz, Kościół jednorodziny nasze, Warszawa Terapia, Kościół, na Prawo, Sprawiedliwość, Solidarności, tak w sercu mam was i będzie noszone w sercu rap, ciągle bity i numery, będę tak robił, tak, szesnastki połączenia, dobre skille, dobry rap, siema i nawijam, nowy rap, siema z miasta nasze Białostockie, na mieście dla publiki, dla bloków i dla wszystkich, dla świętej Faustyny i dla klasztorów męskich, żeńskich, dla was zawsze będę tak rapował i dla zakonu franciszkańskiego, dla wszystkich zakonów się wersy tak to są, dla tak powołanie, tak będę z wami. To będę, jestem całe życie, jestem z wami, całe życie wersy, numery, jestem i rapuję, ciągle takie dobre kawałki są, ciągle tak będzie rapowane nowe wersy, elo dla wszystkich ludzi, tak rapuję i nawijam swoje, swoje dobre wersy, nasze wersy, tak rapuję wszystkich noszę w sercu i pamiętam o was wszystkich, zawsze jestem z wami wszystkimi, tak dla was kochane, składam wersy naszego życia dla braci, sióstr, dla kuzynek wszystkich, dla rodzin waszych, nawinę, wersy i numery, to jest Motorola G dziewięć na Androidzie, jedenaste smartfona, telefonu komórce, komórkowym właśnie tak siema pasji wokal, dobre bity i numery, siema nawijam, dobre bity no i skille. Marusz znowu będzie rapował, siema no i tworzę, elo zawsze będzie, dobre numery, siema beat, dobry rap, siema bity i kawałki, Zawsze będzie ten wers, szybkie wersy, nowe utwory. Pięciokrotnie wersów, mnóstwo wersów, siema, siema, nowy utwór Ema, Lo Ema, hip-hop takty, takty traki rapu, hip-hopu, takty rapowane, wjeżdżam, rapuję non stop bez przerwy, rapuję, nie ma stopu, nie robię bez przerwy, nie robię przerw, nie robię przerw, hip-hop zawsze będzie od Mariusza z Czarnej Białostockiej dla nas wszystkich. Siema dobry chłopak, młodzieniec pierwszej młodości, siema pasji, nawika i wers, to jest Motorola, gdzie na Androidzie na smartfona, komu Timba z salonu super, pięć aparat cyfrowa, szósta kamera cyfrowa, vlogi, hip-hopowe nasze nagrywki, no i numery. Siema bit, siema bit, ciągle mamy te track, iskra, zajawka i pasja. Dobrego rap, iskra, wersy, wers, iskra zawsze będzie w tych tekstach. Siema z głowy i serca, rozumiem, jesteś dobrym chłopakiem, bo zawsze dobry dla dziewczyny, więc bądź zawsze dobra dziewczyno, zawsze chciałem być, zawsze byłem i będę zawsze dobry. Dla ciebie byłem zawsze dobry, złoty chłopak wybrałaś. Nie jestem obuzem, skończyłem z łobuzowaniem, skończyłem, nawijam sobie dobry hip-hop w naszym mieście właśnie. Dobry rap, nagrywka, wszystko Motorola, gdzie Android, gdzie tak to jest, Motorola, gdzie Android na smartfona, komu Team by salonu, super, tak Motorola, gdzie Android na smartfona, komu Team by salonu, super, jest i tak głosik J B L jest. Test Esperanza, super głosik czerwony, J B L, super, przewiam, super, jest dwa głośniki J B L, to, to jest głośnikiem, też dwa głośniki, super Esperanza, super, karty pamięci, super i pendrive super leci, rap jest dostępny dla was wszystkich, tak to robię, robię rap, nawijać stale, siema, no i utwory, siema, bity, dobry rap i na głośniku J B L super jest i tak, Esperanza, dobre wersy, dobre rapu, nawijam, siema, spoko, nie zostawię muzy, kocham i będą Andrzejki, Andrzejko, wszystkim, wszystkim siema rap, siema tak dla Andrzeja, chociaż zawsze będzie te wersy, Pływski tak, żeby były imprezy, tańce, siema, wracajcie, dwa lata tego nie było, chcemy tak spotykać się z ludźmi, chcemy tak spotykać się z wami wszystkimi, warsztatów terapii, ogrodniczka, warsztaty, terapii my dla innych. Małego stoku Suwałk, Ełku, piękna, wersety, kochana dziewczyno Ema. Siema, dobre wersy dla was wszystkich, tu są się, tak rapuję z wersy, tak nikiem J B L, guścikiem J B L i Esperanza super nawijane to wersy polskiego sklepu, super. Jest teksty, kawałki, elo, siema, dobre bity, numery, elo. Tu jest. Na bitach zawsze tworzę, tworzę rap, nawika, wer, sensy. Tak to kochane życie, życia są te nawiki, traki, utwory, numery, zawsze tak, utwory, numery, kawałki. Rapuję dla was wszystkich, zawsze będzie. Nawijam długie numery, siema wszystkim wam, rapowe są, hip-hopowe te wszystkie wersy, nawinę zwrotki, tak, nawinę, siema, elo, ema, tutaj wers. Rapuję dla was wszystkich, zawsze tak będzie, dobry beat. Elo rapuję, nawijam, hip-hopuję, siema lema.